Dutertre dostrzegł mnie, bo akurat stałam. Uśmiecha się jednak tylko z daleka i zostaje przy obu paniach. Rozmawiają wszyscy troje półgłosem. Ja siadam grzecznie i patrzę. Nagle panna Sergeant, nie przestając wpatrywać się rozkochanym wzrokiem w swego pięknego delegata, mówi głośno: będzie się pan mógł o tym zaraz przekonać, ja zostanę w klasie z dziewczętami, a panna Lantenay zaprowadzi pana. Zobaczy pan bez trudu, że rysa, o której panu mówiłam, idzie przez całą ścianę od góry do dołu na lewo od łóżka. To dosyć niepokojące w nowym budynku i spać mi to nie daje. Panna Amy nie mówi nic, tylko wykonuje nieśmiały gest sprzeciwu. Zaraz się jednak opanowuje i znika, a Dutertre, który idzie za nią, wyciąga rękę do dyrektorki i ściska ją mocno, jakby jej dziękował. Jasne, że nie żałuję, iż nie opuściłam szkoły, ale nawet ja, przyzwyczajona do ich zadziwiających manier i niespotykanych obyczajów, zgłupiałam teraz i pytam sama siebie, czego się ona spodziewa, posyłając razem tego kobieciarza i tę młodą dziewczynę po to, by w jej sypialni oglądali szczelinę, która mogłabym przysiąc wcale nie istnieje. To ci dopiero historia ze szczeliną, mówię szeptem do ucha wielkiej Anne, która przyciska ręce do boków i objada się gumą, by dać wyraz swemu ukontentowaniu. Za jej przykładem wyciągam i ja z kieszeni zeszycik bibułki od papierosów. Jadam tylko Nil i żuję z entuzjazmem. Wiesz, mówi Anne, znalazłam coś wspaniałego do jedzenia. Co, stare gazety? Nie, grafit z ołówków czerwonych z jednej, a niebieskich z drugiej strony. Niebieska strona jest trochę lepsza. Buchnęłam już pięć z szafy z przyborami, wyśmienite. Daj spróbować. Nie, nie nadzwyczajne. Wolę mój Nil. Głupia, nie znasz się, co dobre. W trakcie, gdy my gawędzimy szeptem, Łusia czyta na głos, lecz panna Sergeant zaprzątnięta swoimi myślami nie słucha jej wcale. Olśnienie. Jakby to zrobić, żeby tę małą posadzili koło mnie? Postarałabym się wyciągnąć od niej, co wie o siostrze, może by mi powiedziała. Zwłaszcza, że jak idę, odprowadza mnie oczami, w których jest zdziwienie, ciekawość i lekki uśmiech. Oczami zielonymi o zieloności mieniącej się brązem, gdy jest ciemno, i patrzącymi spod długich czarnych rzęs. Ależ oni tam długo siedzą. Czy ta mała rozpustnica nie zamierza wrócić do nas na geografię? Słuchaj, Anne, już druga. No to co martwisz się? Wcale by nie było tak źle, jakbyśmy nie miały lekcji dzisiaj. Mapę Francji zrobiłaś? Nie całkiem. Jeszcze muszę zrobić kanały. Wiesz, jakby tak nie daj Boże przyszedł dzisiaj inspektor, to by dopiero zastał bałagan. Spójrz na pannę Sergeant, przytknęła nos do szyby i w ogóle zapomniała, że jesteśmy na tym świecie.
Wielka Anne skręca się w nagłym przypływie wesołości. Co oni mogą tam robić? Już ja widzę, jak pan Duterte mierzy szerokość szczeliny. Czy myślisz, że ona jest szeroka? Pyta naiwnie Marysia Belom, która wykańcza swoje łańcuchy górskie, kręcąc w palcach przytknięty do mapy nierówno zastrugany ołówek. Wobec takiej łatwowierności nie mogę powstrzymać się od uśmiechu. Czy nie parsknęłam zbyt głośno? Nie, wielka Anne mnie uspokaja. Nic się nie bój, pani jest taka zajęta, że można by tańczyć i tak nie zauważy. Tańczyć? Chcesz się założyć, że zatańczę? Mówię, podnosząc się cicho z ławki. Och, założę się o dwie biskajki. Biskajki? Różnokolorowe kulki, jakimi bawią się dzieci francuskie. Biskajki są większe rozmiarami od innych tego rodzaju kulek. Przypisek tłumacza. Och, założę się o dwie biskajki, że nie uda ci się zatańczyć, żeby nie oberwać czegoś za karę. Zdejmuję ostrożnie saboty i staję pośrodku klasy między dwoma rzędami ławek. Wszystkie dziewczynki podnoszą głowy. Zapowiedziana sztuka najwyraźniej wzbudza duże zainteresowanie. Zaczynamy. Odrzucam do tyłu włosy, bo mi przeszkadzają. Ujmuję spódniczkę w dwa palce i rozpoczynam polkę z przytupem, która choć bezgłośna, wzbudza jednak ogólny podziw. Marysia Belom aż podryguje z radości i nagle wyrywa jej się głośny pisk, a niech ją licho weźmie. Panna Serżon wzdryga się i odwraca, ale ja zdążyłam już dopaść ławki i słyszę tylko, jak dyrektorka obwieszcza temu głuptasowi głosem odległym i znudzonym. Marysia Belom przepisze mi czasownik śmiać się średnim rondem. To doprawdy wstyd, żeby takie duże panienki nie umiały zachować się przyzwoicie, jak tylko spuści się z nich oczy. Biednej Marysi zbiera się na płacz. Ale prawda, byłabym zapomniała. Natychmiast żądam dwóch biskajek od wielkiej Anne, która daje mi je bez entuzjazmu. Co może robić tych dwoje mierniczych? Panna Serżon wciąż wygląda przez okno. Wybiło wpół do trzeciej. Niedługo muszą już chyba wrócić. Niech się przynajmniej dowie, że spostrzegłyśmy nieprzyzwoicie długą nieobecność jej ulubienicy. Zaczynam kaszleć. Nic. Kaszlę po raz drugi i pytam grzecznym głosikiem, głosikiem Jaubertówien. Proszę pani, panna Lantenay miała sprawdzić nam mapy. Czy będziemy miały geografię dzisiaj? Ruda odwraca się szybko i spogląda na zegar. Niezadowolona marszczy ze zniecierpliwieniem brwi. Panna Amy zaraz wróci. Wiecie, że posłałam ją do nowej szkoły. Na razie powtarzajcie zadaną lekcję. Na pewno nie będziecie umiały za wiele. Doskonale. Niewykluczone, że wcale nie będą dziś nas pytać. Ogólna radość i szmer wzmożonej aktywności, gdy tylko dowiedziałyśmy się, że nie ma nic do roboty. Zaczyna się komedia powtarzania lekcji i przy każdym stoliku jedna z uczennic bierze książkę, a druga ją zamyka i ma recytować na pamięć albo też odpowiadać na pytania zadawane przez sąsiadkę. Na dwanaście uczennic tylko bliźniaczki Jaubert powtarzają naprawdę.
Inne zadają sobie zmyślone pytania, zachowując przy tym taką minę, jakby się uczyły i recytowały szeptem. Wielka Anne otwiera atlas i pyta mnie. Co to jest śluza? Odpowiadam tak, jakbym wydawała lekcję. Zwariowałaś? Daj mi święty spokój z twoimi kanałami. Spójrz lepiej na minę panny Sergeant, to bardziej zabawne. Co myślisz o zachowaniu panny Amy Lantenay? Myślę, że zabawia się z delegatem kantonalnym mierniczym szczelin. Co to jest szczelina? To jest taka szpara, która zasadniczo powinna znajdować się w murze, ale czasem znajduje się zupełnie gdzie indziej. Kto to jest narzeczona? Mała rozpustna obłudnica, która wystawia do wiatru zakochanego w niej nauczyciela. Co zrobiłabyś na miejscu rzeczonego nauczyciela? Wymierzyłabym kopniaka w dolną część ciała delegata kantonalnego i siarczysty policzek smarkuli, która chodzi mierzyć z nim szczeliny. I co by z tego wynikło? Pewno nowy nauczyciel i nowa zastępczyni dyrektorki. Wielka Anne podnosi od czasu do czasu atlas, żeby się za nim wyśmiać, ale mnie już się znudziło. Chcę wyjść i spróbować ich zobaczyć, jak będą wracali. Ucieknijmy się do starego sposobu. Proszę pani. Nie ma odpowiedzi. Proszę pani, czy mogę wyjść? Wyjdź, ale nie siedź długo. Powiedziała to bezbarwnie, bezmyślnie. Najwyraźniej całą duszą jest tam, w sypialni, gdzie nowa ściana mogłaby się zarysować. Wychodzę szybko, biegnę w stronę ustępów również prowizorycznych i zatrzymuję się tuż przy drzwiach z wyciętych w nim rąbem, gotowa w razie gdyby się ktoś pokazał schronić się zaraz do śmierdzącej budki. W chwili, kiedy zgnębiona, gdyż czas, jaki przystoi tym sprawom, już niestety upłynął, zamierzam wrócić do klasy, widzę Dutertra, jak wychodzi sam z nowej szkoły i z zadowoloną miną wkłada rękawiczki. Nie idzie w tę stronę, idzie prosto do miasta. Amy z nim nie ma, ale to nic, i tak dosyć już zobaczyłam. Odwracam się, by odejść, lecz cofam się przerażona. O dwadzieścia kroków ode mnie, spoza nowo postawionego muru, wysokiego na sześć stóp, który oddziela budę chłopców, podobną do naszej i też prowizoryczną, ukazuje się głowa Armanda. Biedny Duplessis, blady i zmieniony na twarzy, spogląda w kierunku naszej nowej szkoły. Po paru sekundach znika i widzę go, jak pędzi drogą do lasu. Przestaje się śmiać. Co z tego wszystkiego wyniknie? Dosyć już marudzenia. Wracajmy prędko. W klasie wrze nadal. Marysia Belom narysowała na stoliku kwadrat, podzieliła go dwiema przekątnymi i dwiema przeciwprostokątnymi, zrobiła klasy I teraz gra z powagą w tę rozkoszną grę z małą Lantenay, biedna Łusia, której nasza szkoła wydaje się z pewnością czymś fantastycznym, a panna Sergent wciąż patrzy w okno. Anne, zajęta kolorowaniem podobizn najszpetniejszych wielkich ludzi z historii Francji, wita mnie pytaniem. No i co widziałaś? Daj spokój, to już nie żarty. Armand Duplessis podpatrywał ich zza muru koło ubikacji. Dutertre zawrócił do miasta, a Richelieu poleciał gdzieś jak szalony. E tam, założę się, że znów bujasz. Nie, słowo sama widziałam, aż mi jeszcze serce bije. Nadzieja, że będziemy świadkami dramatu, każe nam zamilknąć na chwilę. Anne pyta, powiesz innym? Skąd? Te gęsi zaraz by wszystko wypaplały. Najwyżej tylko Marysi Belom. Opowiadam wszystko Marysi, której oczy robią się jeszcze bardziej okrągłe i która stawia prognostyk, to się źle skończy. Słysząc, że drzwi się otwierają, odwracamy się jak jeden mąż. To panna Amy w kolorach trochę zadyszana. Panna Sergent biegnie do niej i ledwo w ostatniej chwili powściąga się, by jej nie uściskać. Jakby odżyła teraz, zaciąga małą puszczalską do okna i wypytuje łapczywie. A nasza geografia? Marnotrawna córka cedzi bez zbytniego wzruszenia krótkie zdanka, które zdają się nie zaspokajać ciekawości szacownej przełożonej. Na jakieś pytanie bardziej trwożliwe potrząsa głową i odpowiada nie ze złośliwym westchnieniem, na co Ruda oddycha z ulgą. My trzy przy pierwszym stoliku obserwujemy je z napięciem. Boję się trochę o tę zepsutą smarkulę i chętnie uprzedziłabym ją, żeby się miała na ostrożności przed Armandem. Ale wtedy ta druga, jej despotyczny władca, powiedziałaby zaraz, że to ja doniosłam do Richelieu'ego o jej postępowaniu w anonimowych listach, może więc wolę nie. Złoszczą mnie ich szepty. Przerwijmy je. Półgłośnym pst zwołuję koleżanki i zaczynamy burdon. Z początku jest to tylko nieprzerwane brzęczenie pszczoły, które przybiera jednak na sile, wzmaga się i wreszcie dociera przemocą do uszu naszych zwariowanych nauczycielek. Wymieniają zaniepokojone spojrzenia, lecz dzielna panna Sergent podejmuje zaraz ofensywę. Cisza. Jeżeli usłyszę brzęczenie, cała klasa zostanie do szóstej w kozie. Czy wy sobie wyobrażacie, że dopóki nowa szkoła nie zostanie wykończona, możliwe są normalne lekcje? Jesteście dostatecznie duże, by zrozumieć, że kiedy któraś z nas nie może prowadzić z wami lekcji, powinnyście pracować same. Proszę dać mi atlas. Uczennica, która nie będzie umiała lekcji bezbłędnie, przez tydzień będzie odrabiać dodatkowe ćwiczenia. Ta kobieta, brzydka, gwałtowna i zazdrosna, ma jednak coś w sobie i wszystkie milkną, gdy tylko podniesie głos. Wydajemy lekcje pod strachem Boga i nikt nie ma ochoty rozpraszać się, gdyż czujemy, iż przeciąga nad nami groźna chmura kar I popołudnie w kozie. Ja tymczasem rozmyślam, że nie przebolałabym, gdyby nie udało mi się być świadkiem spotkania Armanda i Amy. Zgodzę się już, żeby mnie wyrzucili ze szkoły, wielka mi rzecz. Bylebym tylko mogła zobaczyć, co się będzie działo. Pięć po czwartej, gdy usłyszałyśmy jak co dzień zamknijcie zeszyty i ustawcie się parami, opuszczam szkołę z wielkim żalem. Więc to jeszcze nie dziś to niebywała tragedia. Przyjdę jutro wcześniej, żeby niczego nie uronić. Następnego dnia zjawiam się na długo przed dzwonkiem i dla zabicia czasu wdaję się w nic nieznaczącą rozmówkę z nieśmiałą i smutną panną Griset, zawsze bladą i wystraszoną. Podoba się pani tutaj? Rozgląda się najpierw dokoła, a dopiero później mi odpowiada: ach, nie bardzo, nikogo nie znam i nudzę się trochę. Ale pani koleżanka i panna Sergent są dla pani miłe, prawda? Ja... Ja nie wiem, doprawdy, nie wiem, czy są miłe, nigdy się mną nie zajmują. Jak to? No tak, przy stole rozmawiają ze mną trochę, ale jak tylko skończymy poprawiać zeszyty, idą sobie i zostaję sama z matką panny Sergent, która sprząta ze stołu i zamyka się w kuchni. A one dwie dokąd idą? Do siebie, do pokoju. Czy miała na myśli każda do swego pokoju, czy też do wspólnego pokoju? Bidulka, już ona nie za darmo dostanie te swoje siedemdziesiąt pięć franków miesięcznie. A może chciałaby pani pożyczać ode mnie książki, jeżeli przykrzy się pani wieczorem? Jakże się ucieszyła, aż poróżowiała prawie. Och, bardzo chętnie. Och, jesteś bardzo miła. Czy myślisz, że dyrektorka nie będzie z tego powodu niezadowolona? Panna Sergent, jeżeli pani myśli, że ona to zauważy, to ma pani jeszcze widać złudzenia co do stopnia zainteresowania, jakim obdarza panią nasza ruda. Uśmiecha się niemalże z ufnością i pyta, czy mogę jej pożyczyć romans biedaka, bo taką ma ochotę to przeczytać. Ależ oczywiście zaraz jutro będzie miała swego romantycznego folieta. Żal mi jej, taka jest opuszczona. Chętnie podniosłabym ją do rzędu sprzymierzeńca, ale jakże mogłabym liczyć na to biedne stworzenie anemiczne i zalęknione. Cichymi krokami zbliża się w naszą stronę siostra ulubienicy, Łusia Lantenay, spłoszona i rada, że porozmawia ze mną. Dzień dobry, małpoludku. Powiedz dzień dobry, wasza książęca mość. Powiedz tak w tej chwili. Jak ci się spało? Targam ją pieszczotliwie za włosy, co nie sprawia jej, zdaje się, przykrości. Zielone oczy śmieją się do mnie, podobne zupełnie do oczu fanszetki, mojej ślicznej kotki. Dobrze mi się spało, wasza książęca mość. Gdzie sypiasz? Na górze? Z siostrą oczywiście. Nie. Jej łóżko stoi w spokoju panny Sergent. Łóżko? Widziałaś je? Nie, tak. No to znaczy, je się rozkłada na noc, tak mi powiedziała. Powiedziała ci, ty ośle, ty pało zakuta, ty nędzny wyskropku łamago, zakało rodu ludzkiego. Ucieka przerażona, gdyż do taktu okładam ją rzemykiem od książek, och, nie za mocno.
A kiedy znika na schodach, rzucam za nią tę najcięższą obelgę, wierna podobizna siostrzyczki. Rozkładane łóżko. Prędzej rozłożyłabym tę ścianę, słowo daję takie smarkate, niczego nie zauważą. A przecież ta ze swoimi skośnymi oczami wygląda na niezły numer. Sapie jeszcze, gdy zjawia się wielka Anne i pyta, co się stało. Nic, zbiłam muśkę, żeby ją trochę rozruszać. Nic nowego? Nic, nikt jeszcze nie schodził. Chcesz zagrać w kulki? A w co? Bo ja nie mam dziewięciu. Dziewięć kulek potrzeba do gry zwanej carré, przypisek tłumacza. Ale ja mam te biskajki, co wygrałam od ciebie. Chodź, zagramy w gonionego. Goniony bardzo żywy. Biskajki stukają o siebie tak, że o mało się nie rozlecą. Właśnie przygotowuje się długo do skomplikowanego ruchu, gdy Anne sygnalizuje. Psyt, popatrz! Na dziedziniec wchodzi Rabastens. Tak wcześnie? Jesteśmy zdziwione. Zresztą najpiękniejszy z Antoninów jest już wystrojony, aż błyszczy, za bardzo błyszczy. Na mój widok twarz mu się rozpromienia. Zmierza prosto w naszą stronę.
Witam panienki. Czy to gra tak panią ożywiła, że nabrała pani takich pięknych kolorów, panno Klaudyno?
Pocieszny grubas. Ale na złość Anne spoglądam na niego łaskawie, prostuję się i trzepoczę rzęsami. Co pana sprowadza do nas tak wcześnie? Panie nauczycielki są jeszcze na górze.
No właśnie nie bardzo wiem, z czym przychodzę, ale narzeczony pan Nejmi nie jadł wczoraj z nami obiadu. Ludzie mówią, że go widzieli i że robił wrażenie cierpiącego. W każdym razie do tej pory jeszcze go nie ma. Wydaje mi się, że przeżywa jakiś ciężki okres i chciałem zwrócić uwagę panny Lantenay na chorobliwy stan jej narzeczonego.
Chorobliwy stan jej narzeczonego. Ten Marsylczyk umie dobierać słów. Powinien trudnić się zawodowo donoszeniem o śmierci na skutek nieszczęśliwego wypadku. A więc moment przełomowy się zbliża. Ale ja, która wczoraj zamierzałam sama uprzedzić winowajczynię, dziś odmieniłam zdanie i nie chcę, żeby on ją przestrzegł. Trudno, tym gorzej dla niej. Czuję się tego ranka zła i spragniona silnych wrażeń i próbuję zatrzymać Antonina. <laughs> Nic skomplikowanego. Wystarczy otworzyć szeroko oczy, spojrzeć naiwnie i pochylić głowę, by włosy opadły mi swobodnie wzdłuż policzka. Natychmiast połyka haczyk. Proszę pana, czy to prawda, że pisuje pan śliczne wiersze? Takie mnie doszły słuchy. Kłamstwo wierutne, ale zmyśliłabym nie wiem co, byle tylko nie poszedł na górę. Czerwieni się i bąka coś zaskoczony i nieprzytomny z radości.
Któż to mógł pani powiedzieć? Doprawdy nie zasługuje, dziwne. Byłem pewien, że nikomu o tym nie mówiłem.
A widzi pan, sława zdradziła pana, mimo wrodzonej mu skromności. Zaczynam mówić tak samo jak on. Czy wielką niedyskrecją byłoby zapytać?
Och, proszę, niech mi pani oszczędzi. Wprawia mnie pani w najwyższe zakłopotanie.
Cóż mógłbym dać pani do przeczytania parę skromniutkich wierszyków o miłości. Najzupełniej niewinnych Nigdy, oczywiście nigdy nie byłbym się ośmielił.
Bredzi. Och, zdaje mi się, że dzwonią u pana. Niechże sobie idzie, niechże sobie już idzie. Za chwilę zejdzie Amy, on ją uprzedzi. Będzie się miała na baczności, niczego nie zobaczymy.
Tak, ale to jeszcze nie pora, to tylko ci nieznośni smarkacze czepiają się sznura. Ani na chwilę nie można zostawić ich samych, a mego kolegi jak nie ma, tak nie ma. Trudno jest samemu czuwać nad wszystkim.
Cóż za prostota ducha. Czuwanie nad wszystkim polegające na zalecankach do starszych uczennic nie powinno go chyba zbytnio męczyć.
Teraz też muszę iść zrobić srogi porządek, ale panna Lantenay...
Och, zawsze jeszcze zdąży pan ją uprzedzić o jedenastej, gdyby pana kolega nie wrócił do tej pory, co mi się jednak wydaje mało prawdopodobne, może nadejdzie lada chwila. Idźże się srożyć ty, idź ty grubasie niewydarzony. Dosyć się już nakłaniałeś i nauśmiechałeś, zmykaj, niech cię nie widzę. Nareszcie. Wielka Anne nieco urażona, że nauczyciel nie zwrócił na nią najmniejszej uwagi, oznajmia mi, że on kocha się we mnie. Wzruszam ramionami. Lepiej skończmy grać, zamiast pleść bzdury. Kończymy grę, gdy schodzi się reszta dziewcząt i wreszcie w ostatniej chwili zjawiają się nauczycielki, dwie nierozłączki. Ten mały czupidron Amy uszczęśliwia rudą dziecinnymi figlami. Wchodzimy do klasy i panna Sergeant powierza nas pieczy swej wybranki, która ma nas przepytać. Anne, do tablicy, przeczytaj dane. Zadanie jest dość skomplikowane, ale wielka Anne zdolna do matematyki z wyraźną swobodą porusza się wśród posłańców, wskazówek zegara i proporcjonalnych podziałów. A i teraz na mnie kolej. Klaudyno, do tablicy. Proszę wyciągnąć pierwiastek kwadratowy z dwóch milionów siedemdziesięciu trzech tysięcy sześćset dwudziestu. Czuję nieprzeparty wstręt do wszystkich tych głupstw, które trzeba wyciągać, a poza tym, ponieważ panny Sergeant nie ma, postanawiam nagle spłatać figla mojej eksprzyjaciółce. Samaś tego chciała, niewierna. Podnieśmy sztandar buntu. Stojąc przy tablicy potrząsam łagodnie głową na znak, że nie. Jak to nie? Nie, nie będę wyciągać pierwiastków dzisiaj, nie odpowiada mi to. Czyś ty oszalała, Klaudyno? Nie wiem, proszę pani, ale czuję, że gdybym wyciągnęła dzisiaj jakiś pierwiastek, rozchorowałabym się. Czy mam cię ukarać? Wszystko raczej niż pierwiastki. To nie przez nieposłuszeństwo, proszę pani. To dlatego, że nie mogę dzisiaj wyciągać pierwiastków. Naprawdę jest mi bardzo przykro. Klasa tupie z uciechy. Panna Amy traci cierpliwość. Kipi.
Czy zrobisz to, co ci każę? Złożę raport pannie Sergeant i wtedy zobaczymy. Raz jeszcze powtarzam, że jest mi niezmiernie przykro, ale nie mogę. A w duchu krzyczę do niej, nie masz co spodziewać się po mnie jakichś względów, ty wstrętne stworzenie. Zrobię wszystko, by dokuczyć ci jak najbardziej. Panna Lantenay schodzi z katedry i zbliża się w nieokreślonej nadziei, że mnie onieśmieli. Z trudem powstrzymuję się od śmiechu i zachowuję minę wyrażającą ubolewanie. Ten skrzat, słowo daję, ledwo do brody mi sięga. Klasa odchodzi od zmysłów, a Ne pożera ołówek grafit razem z oprawką. Klaudyno, usłuchasz mnie czy nie? Ze zjadliwą słodyczą powtarzam swoje. Stoi teraz tuż obok i ściszam nieco głos. Och, mówiłam już, proszę pani. Wszystko, co tylko pani chce. Sprowadzenie do wspólnego mianownika, trójkąty podobne, mierzenie szczelin, no wszystko, wszystko, byle nie to, byle nie pierwiastki kwadratowe. Koleżanki, z wyjątkiem Anne, nie pochwyciły nic, gdyż wypowiedziałam te bezczelne słowa jednym tchem, nie akcentując ich specjalnie. Klasę bawi więc tylko mój upór, lecz dla panny Lantenay był to wstrząs. Traci panowanie nad sobą i krzyczy w pąsach. Nie, tego już za wiele. Zaraz zawołam pannę Sergeant. Ach, tego już za wiele. Rzuca się ku drzwiom. Doganiam ją w korytarzu, a tymczasem uczennice zaśmiewają się na głos, piszczą z radości i włażą na ławki. Chwytam Amy za ramię, a ona z całych swych wątłych sił usiłuje się wyswobodzić. Bez słowa, nie patrząc na mnie z zaciśniętymi zębami. Niechże mnie pani posłucha. Między nami to już nie przelewki. Przysięgam, że jeżeli doniesie pani pannie Sergeant, ja pobiegnę zaraz do pani narzeczonego i opowiem historię ze szczeliną. No co, idzie pani do dyrektorki? Amy zatrzymała się raptownie, milczy nadal. Oczy ma uparcie spuszczone, usta zacięte. Niech pani coś powie. Wraca pani ze mną do klasy? Jeżeli nie wróci pani zaraz, ja też nie wrócę. Pójdę do Richeliego. Niech się pani decyduje szybko. Wreszcie otwiera usta i szepcze, nie patrząc na mnie. Nic nie powiem. Puść mnie, nic nie powiem. Naprawdę? Sama pani wie, że jeżeli poskarży pani Rudej, ta nie wytrzyma dłużej niż pięć minut, żeby nie dać po sobie poznać. I zaraz będę wiedziała. Więc naprawdę słowo? Nie powiem nic. Puść mnie, wracam do klasy. Puszczam ją i wracamy bez słowa. Rozbrzęczany ul cichnie gwałtownie. Moja ofiara rzuca nam zza katedry krótkie polecenia, żebyśmy przepisały zadania na czysto. A ne pyta mnie cicho. Poszła na górę powiedzieć? Nie. Wykręciłam się skromnymi przeprosinami. Rozumiesz, nie chciałam przeciągać struny. Panna Sergeant nie wraca. Aż do końca lekcji twarz jej małej zastępczyni pozostaje zamknięta, a wzrok twardy.
O wpół do jedenastej myślimy już o nadchodzącej przerwie. Biorę z pieca parę węgielków i wsadzam je do sabotów. Wspaniały sposób, żeby je ogrzać. Surowo zabroniony oczywiście. Ale gdzie tam pannie Lantenay węgielki i saboty w głowie? W milczeniu przeżuwa gniewa. Jej złote oczy są jak dwa chłodne topazy. Nic mnie to nie obchodzi, a nawet bardzo się cieszę. Co to? Nastawiamy ucha. Jakieś krzyki, jakieś męskie głosy, z których jeden ciska obelgi, a drugi stara się go powściągnąć. Czy to murarze się biją? Nie wydaje mi się, wietrzę coś innego. Mała Amy stoi blada. Ona także czuje, że to coś innego. Nagle wpada do klasy panna Sergeant bez zwykłych rumieńców na twarzy. Panienki, proszę zaraz wyjść, jeszcze nie ma dzwonka, ale to nic. Wychodźcie, wychodźcie, nie ustawiajcie się parami, słyszycie? Idźcie stąd. Co się stało? Woła panna Lantenay. Nic, nic, ale niechże im pani każe wyjść, a sama niech się pani stąd nie rusza. Trzeba raczej zamknąć drzwi na klucz. Jeszcze tu jesteście, guzdrały. <laughs> Nie ma mowy. Prędzej dałabym się żywcem obedrzeć ze skóry, niż miałabym w takiej chwili opuścić szkołę. Wysuwam się spośród popychających się i ogłupiałych koleżanek. Na dworze wyraźnie słychać krzyki: miły Boże, tu Armand, bardziej jeszcze siny od topielca, z nieprzytomnym wzrokiem i zapadniętymi oczyma, pozieleniały od mchu, ze źdźbłami we włosach, na pewno spał w lesie. Nieprzytomny z wściekłości po nocy spędzonej na rozpamiętywaniu bólu swego, wyrywa się do klasy, krzyczy i wygraża pięściami. Rabastens zatrzymuje go z całych sił i rozgląda się wokół wystraszonym wzrokiem. <laughs> Co za heca, co za heca! Marysia Belom ucieka przerażona i cała druga grupa za nią. Łusia znika, lecz zdążyłam jeszcze dostrzec jej złośliwy uśmieszek. Jaubertówny pobiegły do furtki, nie oglądając się za siebie. Anę nie widzę, lecz mogłabym przysiąc, że przycupnęła w jakimś kącie, by nic nie stracić z widowiska. Pierwszym słowem, jakie dochodzi mnie wyraźnie, jest łajdaczki. Armand zaciągnął swego zdyszanego kolega aż do klasy, gdzie nasze nauczycielki tulą się do siebie bez słowa. Dziwki, usłyszycie to ode mnie, zanim sobie stąd pójdę, nawet gdybym miał przez to miejsce stracić, ty mała rozpustnico. Za pieniądze pozwalasz obściskiwać się temu staremu świntuchowi. Gorsza jesteś od dziewczyny ulicznej, ale ta przeklęta ruda, która cię urabia na swoje podobieństwo, jest jeszcze mniej warta od ciebie. Dwie łajdaczki, dwie łajdaczki, jesteście dwie łajdaczki, a ten dom... Nie usłyszałam, czym jest ten dom. Rabastens, który musi mieć widać podwójne mięśnie jak Tartarin, wywlókł wreszcie nieszczęśnika dławiącego się obelgami. Panna Grisette, tracąc głowę, zawraca do klasy młodsze, które wychodzą, a ja zmykam do domu nieco poruszona.
Rada jestem jednak, że Duplessis wybuchnął nie czekając dłużej, gdyż Amy nie będzie mnie mogła oskarżyć, że ją wydałam. Po południu zastajemy tylko i jedynie pannę Grisette, która każdej po kolei powtarza to samo. Panna Sergeant jest chora, a panna Lantenay wyjeżdża do rodziny. Proszę przyjść do szkoły dopiero za tydzień. Zgoda, wracamy do domu. Ale niech kto powie, że nasza szkoła jest taką sobie zwykłą szkołą.